Hej, dzisiaj bardzo szybki wstęp, ponieważ podejrzewam, że ten film będzie bardzo długi, także witam Was na kanale Unbridled Buffalo i dziś będę porządkować swoje karty znalezione w k-popowych albumach. Pod kilkoma filmami zauważyłam komentarze z prośbą o pokazanie Wam całej mojej kolekcji fotokart, ale ja nigdy nie wiedziałam, jak taki film nagrać, jak w ogóle powinnam się do niego zabrać i też nie uważałam za bardzo, że jest o czym mówić, ponieważ mój zbiór nadal nie jest zbyt pokaźny, ale pewnego dnia zauważyłam na stronie K-Town segregatory i pomyślałam, że mogłabym Wam nagrać film z układania moich fotokart, porządkowania ich i przy okazji mogłabym Wam co nieco o nich opowiedzieć i chcąc nie chcąc pokazać Wam całą moją kolekcję. Tak wygląda ten segregator, jak widzicie wybrałam wzór z Seventeen, po tej stronie jest okładka płyty, a po tej drugiej jest całe Seventeen i ja jestem w nim zakochana, jest po prostu przecudowny. Ale mogę Wam też pokazać segregator Carol, który ma nadruk z BTS i z jednej strony wygląda tak, z drugiej strony wygląda tak i moim zdaniem też jest prześliczny, ale jakbyście byli zainteresowani, to są również inne wzory, także wszystko podlinkuję Wam na dole, a ja Wam teraz pokażę, co ja właściwie zamierzam z tym zrobić. Więc tak wygląda ten segregator z bliska, otwieram i tu w środku zaczęło już się coś dziać, ponieważ chciałam widzieć, jak to będzie wyglądać, ale posegregowałam tylko te karty z BTS, więc taki będzie efekt końcowy, kiedy już kiedyś skończę nagrywać ten film. I to jest koszulka, którą dokupiłam, a tutaj znajdują się koszulki, które przychodzą z segregatorem i jest to jedna taka koszulka do kart pionowych i tutaj sobie włożyłam Daniela, ponieważ karty Wanna One nigdy, nigdzie mi się nie mieściły i chciałam wiedzieć, czy tutaj się zmieszczą i włożyłam jakąś kartę 80 żeby zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj jest koszulka do kart poziomych. Tutaj mam koszulkę do pocztówek i też sobie włożyłam jedną pocztówkę z albumu ONEUS, żeby zobaczyć, jak to wygląda. I jeszcze jest jedna taka zwykła, więc te cztery rodzaje koszulek już są w segregatorze, a ja dokupiłam bardzo dużo takich, żeby móc posegregować swoje karty, ponieważ mam ich sporo, także zaczynamy. I postanowiłam, że sobie utrudnię jeszcze trochę to zadanie i zrobiłam bardzo profesjonalną listę zespołów alfabetycznie. Także zaczniemy od Astro, ale jeszcze Wam pokażę, gdzie wcześniej trzymałam karty, ponieważ miałam dwa albumy. Najpierw kupiłam ten i w sumie ten jest całkiem spoko. Jest taki plastikowy, ale on nie mieści na przykład kart Wanna One i wszystkie takie większe karty już mi się tutaj nie mieściły i musiałam je chować gdzieś indziej. I w sumie mam tutaj wszystko całkiem nieźle posegregowane, chociaż jak ostatnio to przeglądałam, to na przykład znalazłam, tak jak tutaj, kartę 80s gdzieś w środku kart 17, albo tutaj mamy Wonu z 17 między The Boys, także jednak to nie jest tak dobrze posegregowane, jak mi się wydawało. Trochę mam tutaj miszmasz, ale ten album mi się skończył, miejsca mi się w nim skończyły, więc kupiłam drugi, który wygląda tak. Tutaj sobie włożyłam jeszcze jedną taką kartę z Sugą, która jest tutaj i on już jest taki miękki i trochę gorszej jakości niż ten poprzedni, tylko że ma jedną wielką zaletę i mieszczą się do niego większe karty, czyli na przykład karty z albumu Wanna One, także mogłam Powkładać tutaj większe karty. Tutaj ogólnie jest miejsce na karty, które nie zmieściły mi się tam. Jeszcze tego w ogóle nie posegregowałam. Jak widać, tutaj jest karta Astro obok karty Kang Daniela, także stąd na pewno muszę wszystkie karty wyjąć i wszystkie będą tutaj, także najpierw wyjmę wszystkie karty Astro i będziemy iść alfabetycznie. I chciałabym, żeby te karty były też posegregowane erami, to znaczy od najstarszego albumu, który posiadam, do tego najnowszego, więc czeka mnie trochę roboty, trochę utrudniamy sobie zadanie, ale mam nadzieję, że w efekcie końcowym to będzie wyglądać naprawdę, naprawdę dobrze. Więc wyjęłam tę jedną samotną kartę MJ, która była w tamtym albumie i teraz wyjmę kartę Astro z tego albumu. Pamiętam, że gdzieś zrobiłam sekcję Astro i jest ona tutaj i z tego co pamiętam, to chyba posegregowałam to kiedyś albumami. Teraz postaram się to delikatnie wszystko wyjąć i ja w ogóle nie mam tylu albumów Astro. Większość kart Astro, które posiadam w swojej kolekcji, są prezentami, za które bardzo jeszcze raz dziękuję. Zaczynam tutaj tworzyć całkiem sporą kolekcję kart MJ'a, który jest moim biasem w Astro, jakby kogoś to zastanawiało, więc chyba was nie dziwi, że mam tutaj głównie MJ'a. I te karty były właśnie tutaj powkładane w dwóch stron, także nie było widać tej części albumu, a ona u niektórych zespołów jest bardzo ładna. Na przykład BTS ma takie wytłaczane wzory, które się łączą, gdy posiada się wszystkie karty. W ogóle dajcie mi znać, czy wy kolekcjonujecie karty właśnie tak jakby wszystkie, albo czy tylko swojego biasa. Tutaj mam z kolei karty Jinjina, który jest moim kolejnym biasem w Astro. I tutaj chyba jest miejsce na tego MJ'a, którego wyjęłam wcześniej. I to są w ogóle jedne z moich ulubionych kart ze wszystkich albumów, które mam, ponieważ te karty z All Light są po prostu piękne. I tu jest karta Jinjina z tego albumu, i karta Inu z tego albumu, i karta MJ'a ta z tego albumu. One są po prostu przepiękne. Nawet się nie spodziewałam, że mam tak dużo kart Astro. Ten film chyba zajmie mi trochę dłużej niż myślałam, ale efekt będzie tego wart. Tutaj mam jakąś starszą kartę Jinjina. Zaraz będę musiała to posegregować. I próbuję to naprawdę wyjąć jak najdelikatniej potrafię. I tutaj jest Polaroid tym razem Astro w składzie Oneus. Także jeszcze poszukam na pewno, czy gdzieś nie zapodziała mi się karta Astro, którą kiedyś włożyłam gdzieś indziej. Tutaj jest karta Sany. Segregowanie Astro akurat nie jest takie trudne, ponieważ na większości kart jest napisane na przykład First Mini Album. Tutaj jest Third Mini Album Autumn Story, później jest Winter Dream i ogólnie tutaj są pory roku. Także biorę się za segregowanie pierwszej Koszulki i najpierw niech będzie tutaj lider. Zacznijmy od lidera. I wcześniej miałam to tak posegregowane, że Jinjiny były z Jinjinami, a MJ były z MJ-ami i widzę, że teraz mi się tutaj przemiesza, jeżeli chcę to zrobić po kolei, no ale dobra, jeżeli ma być po kolei, to niech będzie już po kolei. Tu mam taką zabawną rysunkową kartę, która też jest z albumu tego letniego i z Autumn Story mam dwie wersje i też dwie wersje z Winter's Dream MJ'a, także na tej stronie jest w sumie tylko dwóch Jinjinów i tak ona wygląda po tej stronie, a tak ona wygląda po tej stronie. Także biorę drugą koszulkę i pierwszą kartą, którą włożę, jest karta Inu z Dream Part 1. To jest jedyna karta, którą mam z tego albumu. Później mam jedną kartę Jinjina z Rise Up i mnóstwo kart z All Light. I nie wiem, jak je poukładać, żeby to miało sens, więc włożę tutaj Sanę. To będzie taki rząd bardzo różnorodny. Później mogę włożyć dwóch MJ-ów, żeby byli obok siebie. To są naprawdę jeden z moich ulubionych kart we wszystkich albumach, które mam. Także dwóch MJ-ów i została mi karta Inu i Jinjina, więc może włożę obok MJ'a Inu. A lider zaczął to moje kolekcjonowanie i segregowanie, więc też je skończy i będzie na końcu. Tak to wygląda i Astro będzie pierwszym zespołem, który wyląduje w moim nowym segregatorze. I teraz pora na karty 80s. To teraz szukam znów kart 80s. W sumie nie mam ich jakoś dużo, więc to na pewno pójdzie mi szybciej niż Astro. Tutaj są jakieś nowsze karty i karty 80s charakteryzują się tym, że są takie kwadratowe. Nie mają takich zaokrąglonych rogów jak większość kart, więc może zrobię tak, że karty poziome 80s, bo oni mają ich w sumie chyba najwięcej, włożę do tej poziomej koszulki, a te pionowe do pionowej. I żeby to były wszystkie karty 80s, które mam tutaj, chyba tak, ale jeszcze sprawdzę ten album tak na szybko. W sumie szybciej by było, gdybym je posegregowała poza kamerą i pokazała wam tylko wkładanie i mogłabym tak zrobić, ale uznałam z jakiegoś powodu, że śmieszniej będzie po prostu, jak będę się gubić we wszystkim i wszystko <laughs> robić nie w tę stronę. Tutaj mam kartę jeszcze Yeosanga, który się przede mną ukrył. Delikatnie, delikatnie. Pierwszą kartą, jaką kiedykolwiek zdobyłam, była ta karta Yeosanga.
Czyli to jest najstarszy album, jaki ja mam w kolekcji, bo niestety nie mam tego pierwszego. I to jest karta z tego samego albumu. Te dwie karty idą na sam koniec, ponieważ są z tego albumu najnowszego, przynajmniej najnowszego, który ja mam. Tutaj mam jeszcze dwie poziome karty i te dwie karty są przed tym Sunem tutaj, więc wychodzi na to, że Wooyoung będzie po środku i dokładnie takie włożę. I w sumie te poziomy wyglądają tak. I nie jestem przekonana, nie wiem, czy to dobrze wygląda, czy nie, ale wydaje mi się, że gorzej by wyglądały, gdybym je po prostu położyła pionowo w tej koszulce, także nie mam wiele kart 80s. Wyglądają one tak. I to jest kolejna litera A, a teraz czas na karty BTS i możecie być zaskoczeni różnorodnością moich kart BTS. Zaczynamy od Yoongiego z Love Yourself Hair, później Yoongi z Love Yourself Tear. Tutaj mam Yoongiego z Love Yourself Answer. Nie mam, jak widzicie, kart ze wszystkich wersji, ponieważ zostawiałam tylko Yoongiego. Tylko Sugę, więc jak się wymieniłam za Sugę, to te karty zostawiłam. Tutaj jest kolejne Love Yourself Answer. Tutaj mam karty Yoongiego z Persony. Ja nie mam zbyt dużego szczęścia do swoich biasów w albumach, także mam raczej tylko to, co wymieniłam. Tutaj jest już Map of the Soul 7, Map of the Soul 7 i mam dwie ostatnie karty z Namjoonami. Także najpierw idzie Leader i później ta piękna karta Jina, która jest po prostu przecudowna. Uwielbiam tę kartę. I tak właściwie prezentuje się cała moja kolekcja kart BTS. W sumie nie spodziewałam się, że mam ich jakoś sporo, tak one wyglądają z tyłu i właśnie mam takie ładne, tłoczone wzory, tylko że te tłoczone wzory niestety odbijają się na twarzach. Także na przykład właśnie ta karta Yoongiego, nie wiem, czy to zobaczycie, ale ona ma ślad na twarzy i tu już mi coś wypada, ale tak wygląda moja kolekcja kart BTS. Mam jeszcze te karty z Army Bomby, ale one niestety się już nie mieszczą. Brakuje im dosłownie milimetra, żeby się tutaj zmieścić, więc one wylądują w moim pudełku rzeczy k-popowych wyjętych z albumów i czegokolwiek innego, które się nigdzie nie mieszczą. Wydawało mi się, że z EXO będzie najgorzej, także najpierw sobie te karty wyjęłam i je tutaj z boku posegregowałam i okazało się, że w sumie mogę je podzielić na trzy różne kubki i pierwszą z nich jest stos z kart, które mam z albumów EXO. Później są dwie karty z albumów EXO CBX i karty z solowego albumu Chena. Właściwie z dwóch solowych albumów Chena, a właściwie to cztery karty z czterech wersji z solowych albumów Chena. Także mam karty EXO, EXO CBX i karty z albumów Chena, tylko że wszystkie te karty są z Chenem, co możecie już zauważyć. I pierwszą kartą, jeżeli chodzi o albumy EXO, którą mam z Chenem, jest karta z Exodus. Moja kolekcja kart z Chenem jest chyba największą kolekcją kart mojego biasa. Raczej to się nie zmieni, chociaż MJ trochę mnie zaskoczył, ale Chenów na pewno jest dużo więcej. Także tutaj mam dwie karty z Love Me Right, karta z Sing For You. Tutaj mam dwie wersje kart z Exact. Później mam kartę z Lotto, która wygląda tak. I jedna z moich ulubionych, czyli już era The War i po prostu przepiękny Chen w blondzie. I jest jeszcze Power of Music, The War, Power of Music, repackage tego albumu, jedna z bardziej oryginalnych kart, jakie mam. I tak wygląda to z tyłu, wszędzie jest oczywiście autograf Chena. Także biorę kolejną koszulkę, bo jeszcze tego trochę mi zostało. Love Shot. I mam jeszcze dwie karty z Suho, które by pasowały do jakby tej części EXO, ale jednak mam tyle tych Chenów, że nie chcę tego przerywać tutaj sucho, więc teraz tutaj włożę te dwie karty z albumów CBX i pierwszym albumem jest ten z Hey Mama i mam taką kartę Chena właśnie z tego albumu i kolejna karta Chena jest z Blooming Day, którą wkładam tutaj i zostały mi te karty, które są tutaj i tak to wygląda. Ogólnie mam jeszcze karty z Nature Republic, jeżeli chodzi o Chena. Mam takie dwie karty, jedną jeszcze zapakowaną, a drugą, która była w tym poprzednim albumie i mam dwie karty z Nature Republic i jeszcze jedną kartę taką trójwymiarową, też z Nature Republic i w sumie zastanawiam się, czy je tutaj włożyć, czy nie. Ale wydaje mi się, że w tym momencie to popsuje efekt, jeżeli tak tutaj je włożę. Także może sobie zrobię jakąś taką koszulkę osobno na karty z innych źródeł niż albumy. Także skoro mam już dwie karty sucho, to je włożę, dopóki mam tutaj miejsce, a jeżeli kiedyś kupię jakiś nowy album EXO albo będę miała jakąś kartę nową z Chenem, to po prostu to zmienię, więc na razie to wygląda tak i wydaje mi się, że wygląda to dość imponująco, a przynajmniej ja jestem szczęśliwa, że chociaż z wymian i część tych kart dostałam. Za to też jeszcze raz dziękuję, że chociaż dlatego mam tyle kart ze swoim UB. Posegregowałam sobie poza kamerą karty Intuit i wygląda to tak, nie jest w sumie ich dużo i przeważa tutaj Jian. Tutaj są jedne z tych fajniejszych kart, czyli jakby takie trochę półprzezroczyste i one wyglądają naprawdę spoko. I JBJ też ma tutaj dwie takie karty. Tutaj mam karty JBJ na górze, a na dole JBJ 95. Nie jest ich dużo i jak widać mam w sumie tylko dwie karty ze swoim biasem i pamiętam, że cały czas trafiał mi się we wszystkich albumach, jeżeli chodzi o zakładki, pocztówki i wszystkie te dodatki, które były w albumach JBJ, to zawsze trafiał mi się Taehyun, także miałam do niego po prostu ogromne, ogromne szczęście. Ale niestety nie miałam szczęścia do Kenty, także tak wyglądają te dwa zespoły. A teraz przyszła pora na troszeczkę trudniejszy zespół do posegregowania, którego w ogóle nie mam posegregowanego w tamtych albumach, czyli NCT i mam te karty po prostu wszędzie, także to mi chwilę zajmie. W NCT będzie kolorowo, ponieważ nie mam tam kolekcji Taeila, czyli mojego biasa, tylko wszystkie karty raczej są z różnymi osobami. I tutaj widzicie, mam Marka, Taeyonga, trochę Taeila, także najpierw wyjmę wszystkie karty NCT, a później będę je segregować. I wydawało mi się, że mam więcej kart, ale sobie przypomniałam sobie, że często trafiał mi się na przykład Jaehyun, którego oddawałam Karol, albo karta Jeno z albumu NCT Dream, którą też oddałam Karol, także mimo tego, że mam całkiem sporo albumów NCT, to jednak nie mam tyle samo kart, ponieważ wymieniałam się z Karol, a raczej oddawałam jej swoją kartę. Także jeżeli się nie pomyliłam, to powinnam ułożyć je tak. Także moją pierwszą kartą NCT w ogóle była karta Marka, ta karta Marka, a tę kartę Taeila też Cherry Bomb dostałam na urodziny od Karol, ponieważ strasznie mi się spodobała i ona tego nigdy nie rozumiała, dlaczego ta karta mi się podoba, ale ja nadal jestem wielką fanką tej karty. Więc później mamy Empathy i w Empathy też dostałam tę kartę Taeila. Nie pamiętam już z jakiej okazji, ale pamiętam, że na pewno jej nie wylosowałam, ponieważ właśnie w tym albumie sama wylosowałam kartę Taeyonga. Kolejny album mam z Yutą razy 2. To był taki szczęśliwy drop. Później jest karta z Taeilem, kolejna i karta z Jaehyunem, która jakoś się uchowała w mojej kolekcji, nie wiem jak to się stało. Tutaj mam Jungkook i w sumie mam tutaj Jutę, także jak tutaj jest tyle tego Juty, to może tutaj włożę Jutę. Mam nadzieję, że szybko ta koszulka się zapełni i przechodzimy do kolejnego zespołu, którym jest ONEUS. Włożyłam karty ONEUS i w sumie tych oficjalnych mam tylko 3, tak jak widzicie, a tutaj na dole są karty z fanmeetingu ONEUS, na którym byłyśmy w Korei i one były w tamtym albumie, więc uznałam, że też je włożę tutaj, żeby nigdzie mi nie zginęły, ponieważ to jest dla mnie taka pamiątka z zobaczenia ONEUS jeszcze przed debiutem. A teraz biorę się za tę trudniejszą część, czyli posegregowanie tych wszystkich kart Seventeen, które tutaj mam. Więc zaczynam od kart z Going Seventeen, których mam 3 i zacznę od Juna, później od Juna z The Eightem. W ogóle to ja mam wielkie szczęście do kart Juna, jeżeli chodzi o Seventeen. Praktycznie w każdym albumie miałam kiedyś Juna. Ten Hoshi na przykład też jest prezentem, bo ktoś się nade mną zlitował i uznał, że muszę mieć chociaż jednego Hoshiego. Nie miałam wtedy żadnego Hoshiego w naprawdę sporej kolekcji kart Seventeen. Tutaj kolejny Jun z Teenage tym razem. Ta karta w ogóle ma piękne kolory.
I tutaj mam kolejny album, który nie chce wstać, nie chce się podnieść z stołu. Właściwie nie album, tylko karta i to jest karta z Joshuą. I tutaj mam dalej te karty z You Make My Day. Najpierw żółta wersja i tutaj mam naprawdę różne karty z Seventeen. Później zielona wersja, tutaj jest kolejny Joshua, tak się ciekawie ułożyli, więc potrzebuję już kolejnej koszulki i teraz ta różowa. Tutaj mam kolejnego Hoshiego. Z tego co pamiętam, tym razem wylosowałam go w albumie sama. I tutaj już mam te karty z najnowszego albumu, czyli An Ode. I tutaj widać tę różnorodność. Mam S.Coupsa, mam The8, tutaj mam Jeonghana i kartę z Hoshim, która jest naprawdę przesłodka, ale jeżeli chodzi jeszcze o Seventeen, to zrobiłam sobie dwie, albo właściwie trzy dodatkowe koszulki i tutaj mam na przykład, może to zabiorę, to będzie lepiej widać, tutaj mam kolekcję kart z Desem, czyli z firmy kosmetycznej, z którą Seventeen ma współpracę. One są takie przezroczyste, to widać, więc włożyłam sobie je w koszulki, żeby je wyeksponować. I jeszcze mam tutaj zestaw kart z Season Greetings z ubiegłego roku. Te karty, które mi zostały, ponieważ część sprzedałam, część oddałam, także wszystkie te karty posegregowałam wiekiem członków, zaczynając oczywiście od lidera, także z Seventeen mam w tym momencie 5 różnych koszulek. Widać, jakie zespoły lubię najbardziej i zostało mi jeszcze kilka z nich, chociaż coś czuję, że największy problem będę miała z The Boyz, ponieważ z nimi też mam dużo kart i też nie są posegregowane, także bierzemy się do roboty. Tutaj mam jedną kartę z Jacobem, tutaj moją pierwszą kartę z Kevinem, czyli z moim biasem i tutaj mam jeszcze kartę lidera z tego samego albumu i tutaj mam karty członków paringowe. W sumie włożę je bez kolejności. Mam nadzieję, że to będzie jakoś wyglądać i że to nie ma jakiegoś takiego, wiecie, większego sensu. Także przynajmniej część kart The Boyz wejdzie mi do tych koszulek, bo to są dwie ostatnie, które mi zostały. Tutaj w ogóle jest dwóch moich biasów. Także bardzo zabawnie. I tak będzie wyglądać ta koszulka. I w tą drugą włożę resztę kart The Boyz, czyli teraz album The Only, z którego mam dwie takie karty. W ogóle jakby ktoś chciał się ze mną wymienić na jakiekolwiek karty z jakiegokolwiek albumu, to zapraszam. Możecie pisać na Instagramie. Jestem zawsze chętna. Znacie pewnie moich biasów, jeżeli dłużej oglądacie ten kanał, także zapraszam. Tu mam dwie takie urocze karty z ery Bloom Bloom. Nadal nie wiem, jak ten Eric się uchował w mojej kolekcji, ale Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć kolekcję kart Karol. Tam jest trochę też moich kart, tak jak mówiłam, mam szczęście do jej biasów bardziej niż do swoich. I dwie, jedne z moich ulubionych kart, ten Kevin jest po prostu przecudowny, uwielbiam tę kartę Kevina, także ląduje ona tutaj. Myślę, że moje karty z The Boyz też będą się powiększać, ta kolekcja będzie się powiększać, także zostało mi tyle miejsca. I tak sobie myślę, że w sumie na mojej magicznej liście po The Boyz jest zaraz The Rose, także włożę tutaj na razie dwie karty z solowego albumu Woosunga, które mam. A jak rozszerzy mi się kolekcja albo The Boyz, albo The Rose, to zmienię, bo i tak muszę dokupić koszulki. Teraz jestem załamana, że jest ich za mało, także ta strona będzie na razie wyglądać tak. Znalazłam jeszcze jedną koszulkę, także tak wygląda ta strona zespołów na S i tutaj mam oficjalne karty SF9. Tutaj jest karta z Lightsticka SF9, a tutaj mam dwie karty z kawiarni FNC Entertainment, czyli wytwórni między innymi SF9 i w sumie one są dla mnie takie półoficjalne, ponieważ z tyłu wyglądają jak karty, mają autograf i po prostu pasują do reszty, ja je traktuję jako taką ważniejszą pamiątkę. I tutaj mam dwie moje jedyne karty z Stray Kids, w sumie z moimi dwoma biasami, także na razie są tutaj, może kiedyś będzie ich więcej. I udało mi się zrobić jedną stronę Wanna One i tutaj są karty z pierwszego albumu Wanna One, tutaj jest karta z solowego albumu Daniela, ponieważ tak mi bardziej pasowało. I tutaj mam jeszcze dwie karty Daniela i taką wspólną z Unitu Triple Position, także w sumie ta kolekcja kart Wanna One nie jest jakaś duża, ale bardzo bym chciała posiadać wszystkie albumy Wanna One. I ostatnia strona jest taka trochę przypadkowa, ponieważ tutaj w pierwszym rzędzie mam trzy karty TXT, które posiadam, a później już włożyłam te karty, na które po prostu nigdzie indziej nie miałam miejsca. I mam jeszcze dużo kart, które też bym chciała włożyć w osobną koszulkę i są to takie karty pamiątkowe, jak na przykład ta z Happy Chen Day, ta też jest z okazji urodzin Chena, tutaj jest ta trójwymiarowa z Nature Republic, o której Wam mówiłam, tutaj są karty z okazji urodzin BTS i w sumie one są bardzo ładne i przypominają mi o niektórych eventach, o wyjeździe do Korei, także chciałabym, żeby miały swoje miejsce w tym segregatorze, ponieważ to nie są takie zwykłe karty, które kupiłam, tylko właśnie z jakiejś okazji. I mam jeszcze bardzo, ale to bardzo dużo, dużo pocztówek, które wszystkie na pewno mi się nie zmieszczą. Na pewno muszę jeszcze dokupić tych przegródek na pocztówki, ale zaraz Wam pokażę, jak ten segregator będzie wyglądał w całości. To są ogólnie wszystkie rzeczy, które wyjęłam ze wszystkich swoich albumów. Tutaj są pocztówki BTS, pocztówki EXO, pocztówka ze Stray Kids, jak widzicie, także na to na pewno znajdę kiedyś miejsce w tym segregatorze. Więc uwaga, jeszcze trochę zagmatwałam i pokażę Wam, jak to wygląda na samym końcu. I zaczyna się od Astro.
Tutaj jest kolejna część Astro, ale brakowało mi dosłownie jednej koszulki, żeby włożyć te wszystkie karty, więc zrobiłam jeszcze raz małe przemeblowanie i włożyłam te karty z Season Greetings tutaj. I wyglądają cudownie, także musiałam je tutaj włożyć. Kolejne 80s i 80s mam i w wersji pionowej, i w wersji poziomej. Jeszcze gdzieś obok znalazłam te karty, także tutaj przemieniłam. Tutaj jest sekcja BTS, czyli sekcja Yoongiego, przynajmniej w większej części. I tutaj te tyły też ładnie się prezentują. Chciałabym mieć w sumie wszystkie wersje Yoongiego ze wszystkich albumów. Może kiedyś mi się uda. Tutaj jest ta część BTS X BT Cosmetics, te karty z szczoteczki do zębów. I tutaj mamy sekcję Chena, więc 9 kart z Chenem. I tutaj jeszcze jest 7, czyli razem 16 kart z Chenem. Wydaje mi się, że on wygrał w mojej kolekcji. I jedziemy dalej. Tutaj jest Into It i tutaj się nic nie zmieniło. Tutaj jest JBJ. Dodałam tę trójwymiarową kartę z Duncanem, ponieważ też ją znalazłam gdzieś obok i na to nie patrzcie, ponieważ to jest ten biedny Jungkook, który został na osobnej koszulce i tam była tylko jedna karta, więc zamieniłam to z Astro, więc Jungkook na razie jest tutaj, dopóki nie będę miała jeszcze jednej koszulki, żeby dołożyć go do całego NCT, które jest tutaj, więc tutaj jest sekcja ONEUS. I tutaj zaczyna się bardzo dużo Seventeen. Tutaj są karty z albumów, tutaj jeszcze są z albumów, tutaj jest to Season Greetings, tutaj są te przezroczyste karty, które bardzo chciałam wyeksponować, więc zajmują te dwie koszulki, ale chciałam, żeby one tutaj były, żeby po prostu nie leżały w szafce, bo po co? Tutaj są karty SF9 i Stray Kids. Teraz to są moi najwięksi przyjaciele. Tutaj sporo kart The Boyz. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj mały akcent The Rose. Mam nadzieję, że kiedyś też będę mogła przełożyć te karty do innej koszulki. I tutaj połączyłam TXT z Wanna One, żeby móc na końcu stworzyć tę oto koszulkę z, nazwałam to karty randomowe, czyli po prostu te karty, które mam pojedyncze i w sumie ich nie kolekcjonuję, tak jak karty EXO, czy BTS, czy The Boyz. Widać, że zbieram, to te karty są po prostu z pojedynczych albumów, które miałam i znalazłam też kartę, a raczej przypomniałam sobie o karcie Mont, także to jest moja karta Rody, tutaj jest karta Lucente, tutaj jest troszeczkę VAV i w sumie to by było na tyle, to jest taka przypadkowa koszulka. I tutaj, jako że mam tylko jedną tą koszulkę z pocztówkami, to włożyłam sobie BTS, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, ale uznałam, że potrzebuję jeszcze jednego takiego segregatora na same pocztówki i jednak tę całą kupkę pocztówek, którą Wam pokazywałam z różnych albumów, mogłabym włożyć do osobnego segregatora i moim zdaniem to by wyglądało lepiej, a ten segregator będzie po prostu cały, cały na karty.
I mi się ten efekt bardzo podoba, ponieważ mogę sobie teraz je oglądać, wiem, co mam, wiem, czego nie mam, wiem, co mogłabym wymienić, co ewentualnie sprzedać, a jakie karty na przykład BTS jeszcze bym chciała. To by było na tyle. Jeszcze na pewno to udoskonalę, ale na ten moment jestem zadowolona, ponieważ wszystko mam w jednym miejscu i moim zdaniem wygląda to całkiem, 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 całkiem dobrze. Także pamiętajcie o łapce w górę, jeżeli ten film Wam się spodobał i zachęcam Was do subskrybowania. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!